Na endoprotezę kolana. Tym razem mamy już na biodro. Teraz prosiliście na kolano i spokojnie mogą te ćwiczenia wykonywać wszyscy, bo to są ćwiczenia wzmacniające staw kolanowy. Więc jeżeli chcecie pracować nad tą częścią, to te ćwiczenia też będą dla Was przynosiły bardzo dobre korzyści. Co jest ważne, jeżeli będziecie starać się unieść tą stopę za wysoko, a mięśnie ud i mięśnie brzucha nie są na tyle mocne, to pochylicie się do przodu. To jest właśnie ta kompensacja ciała, kiedy próbujecie zrobić coś za bardzo i taka będzie po prostu reakcja naszego ciała. Więc unosimy tą nogę tylko na tyle, kiedy mamy sylwetkę w tej samej pozycji. Tak jakbyście tu mieli to oparcie, więc tu nam się nie może nic do tyłu przesunąć. Ktoś może tą nogę wyprostować, ktoś może ją tylko lekko unieść nad podłogą. Nie ma znaczenia, wzmacniamy mięśnie i to jest najważniejsze.